Handel w Tajlandii. Tak się właśnie odbywa na ulicach. Ludzie usadawiają się gdziekolwiek popadnie. Na chodnikach, na ulicach pod sklepami. Nikt ich nie przegania, nie przeszkadza to sprzedawcom innych sklepów, że zasłaniają witrynę, że siedzą pod sklepem. Nikt nikogo nie przegania, współpracują ze sobą, ponieważ każdy musi pracować, rząd tutaj nie dofinansowuje bezrobotnych. W ciągu naszego 3-tygodniowego pobytu tutaj widzieliśmy może dwóch bezdomnych, że każdy musi mieć tutaj zajęcie, dlatego wszyscy handlują. I tak naprawdę Tajlandia to jest kraj handlarzy. Na targach dostaniemy dosłownie wszystko, ale głównie jest to oczywiście jedzenie.
สวัสดีครับ เจมส์เข้ากล้องหน่อย